Radni na początek zajęli się sprawozdaniami z działalności Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Świdnicy za dwa tysiące dwunasty rok oraz gminnych programów, między innymi wspierania rodziny, czy też profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii. Następnie przyszedł czas na uchwalenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru w granicach ulicy Sikorskiego Podmiejskiej w Świdnicy, który rozpoczął długą dyskusję. Włączyli się w nią nawet przedstawiciele działkowców z tamtego obszaru miasta, którzy byli obecni w trakcie posiedzenia Rady Miasta.
To jest kolejne po prostu nieetyczne działanie polegające na zajęciu następnych terenów ogrodów działkowych. Tereny ogrodów działkowych zajmują mieszkańcy Świdnicy, a zatem miasto, a nie ludzie z Poznania czy, czy skądś inąd. I ciągle e, mówienie, że potrzebuje Urząd Miasta mieć tereny pod zabudowę i sprzedaż tych gruntów, to po prostu jest krzywdą dla mieszkańców miasta Świdnicy, bo jedna działka budowlana to co najmniej trzy albo cztery działki w rodzinnym ogrodzie działkowym przeznaczone są pod ten, bo jeszcze dochodzi infrastruktura, dochodzą drogi.
Zdaniem zastępcy prezydenta Ireneusza Pałaca cała sprawa jest jedynie politycznym biciem piany.
Znaczy to w ogóle jest jakiś marginalny temat. To paru radnych odegrało teatrzyk pod tytułem Bronimy działkowców, nie wiadomo przed czym. No, taki stan rzeczy jak dzisiaj jest od roku dwa tysiące pierwszego, gdzie plan uchwalano jeszcze w momencie, kiedy koalicja w Radzie Miejskiej wyglądała w ten sposób, że dominowała w niej S L D. I teraz paru radnych tej formacji plus radny Grabowski plus tam ktoś jeszcze z PiSu próbują stworzyć wrażenie, że nagle jakieś zagrożenie dla działek powstało. To jest kompletna bzdura. Nawiasem mówiąc, przy całej procedurze planu bardzo dbaliśmy o to, żeby wszyscy zainteresowani tym planem mieli świadomość, jak prace postępują. Zapraszaliśmy przedstawicieli działkowców. Oni zapoznali się z projektem, nie zgłosili żadnych uwag, w związku z tym ta jakby taka wielka troska o działki po prostu no, była rodzajem takiej taniej demagogii, którą zaprezentowano na sesji, ale tak naprawdę plan zupełnie nie z tego powodu był tworzony. Przypomnę, że chodziło o to, że plan, który obowiązywał od roku dwa tysiące drugiego, zakładał w zasadzie na całym tym terenie budownictwo mieszkaniowe i w sytuacji, kiedy prawie osiemdziesiąt procent gruntów było w rękach prywatnych właścicieli, a plan miał konkretne rozwiązania uniemożliwiające im budowę, oni wielokrotnie zwracali się do miasta, żeby ten plan poprawić.
Innego zdania jest na przykład radny Janusz Solecki, dla którego nowy plan zagospodarowania przestrzennego jest niedoprecyzowany i wymaga poprawek.
Plan jest niedopracowany. Są błędy w rozwiązaniach komunikacyjnych. Nie może być tak, że jedna z tych zbiorczych dróg nagle kończy się przejściem, takim przesmykiem dla pieszych.
Drogi powinny być tak projektowane, żeby po prostu można z jednego końca wjechać i drugim wyjechać, a, a nie nagle spotkać się z płotem, z płotem posesji prywatnej. Chociażby z przyczyn pożarowych, proszę zauważyć. Jeżeli z jednej strony tej drogi zbiorczej coś się wydarzy, co uniemożliwi przejazd, to powinien być możliwy przejazd z drugiej strony. No, uważam, że to jest błąd.
Uchwała została przyjęta głosami koalicji. Dalej posiedzenie Rady szło płynnie, aż do momentu oświadczeń i spraw organizacyjnych. Wtedy to na mównicę wszedł radny Robert Garstecki z Prawa i Sprawiedliwości i odczytał list do prezydenta Wojciecha Murdzka.
My, niżej podpisani radni Rady Miejskiej Świdnicy, wyrażamy dezaprobatę dla tolerowania przez prezydenta Świdnicy nagannego zachowania zastępcy Waldemara Skórskiego i nagannych praktyk, jakie stosuje w relacjach międzyludzkich, w szczególności w stosunkach z radnymi i podwładnymi.
Zarzucają mu wulgarne zachowanie, drwiny z radnych i władcze postępowanie. Pod listem podpisało się dwunastu radnych ze wszystkich klubów w Świdnickiej Radzie Miasta.
Jeżeli dwunastu radnych podpisało się, to dwunastu radnych, przedstawicieli wszystkich klubów, dwunastu radnych, którzy wykorzystało wszelkie inne próby dotarcia z tą informacją do prezydenta, to widocznie musiało dojść do tego, żebyśmy odczytali tego na sesji Rady Miasta. I mam nadzieję, że prezydent miasta Wojciech Murdzek przemyśli sprawę i wyciągnie, wyciągnie wnioski.
Przyznam się, że pewnie by do tego upublicznienia nie doszło, gdyby po prostu pewne uwagi co do zachowania i co do pracy prezydent czy sam zainteresowany brał pod uwagę. No skoro tak się nie dzieje, to sądzę, że każdy chce, żeby go szanowano i radni w ten sposób wyrazili swoją dezaprobatę. Ja mam nadzieję, że zarówno prezydent, jak i zastępca przemyślą sprawę, może padnie słowo przepraszam, zmiana w stosunkach i nie będziemy mieli więcej takich nieprzyjemnych sytuacji.
Prezydent Wojciech Murdzek stwierdził, że na gorąco nie będzie komentował, ale udzieli w późniejszym terminie odpowiedzi. Zastępca prezydenta Waldemar Skórski jeszcze w czasie posiedzenia sesji powiedział, że sprawy nie będzie komentował.